Coś się kończy, coś się zaczyna. Geralt i Yennefer mieli już wszystko. Dom, dziecko, siebie. Jednak brakowało im jednego. Ślubu. Po tych wszystkich przygodach czas oficjalnie stać się rodziną. Czas na najważniejszy dzień w życiu naszej wiedźmińskiej pary. Nasz bohater musiał w końcu zaklepać dla siebie Yennefer. Majtki z falbankami. Dlatego zaczął sporządzać listę miejsc, w których mogliby jednocześnie wziąć ślub oraz wesele. Czarodziejka z lokami każde miejsce, które zaproponował jej narzeczony, po kolei odrzucała. Na przykład w Wengerbergu nie mogli wziąć ślubu, bo tamtejsza ludność nie to Mieszanych małżeństw, a jenka jest ćwierć elfką. Biały wilk był w kropce. W takim razie w jakim miejscu mają wziąć ślub? Na szczęście obok był Jaskier, który zaproponował staremu przyjacielowi zamek Rozrok, znajdujący się w Werden. Bart znał dość dobrze ten zamek, bo dawniej grał na nim swoje balady byłemu władcy owej posiadłości. Władca jest znany jako Herwig. Co prawda Herwig abdykował, aby władzę przejął jego siostrzeniec Brennan. Jednak nie miało to najmniejszego znaczenia, ponieważ Herwig był przemiłym i radym gościem. Gospodarzem. Lubił Jaskra, więc nie było problemu, aby za jego zgodą nasi bohaterowie mogli tam wziąć udział w najważniejszej ceremonii swojego życia. Widzisz, panie Gerwancie, nie tylko ty ratujesz dupę Jaskierowi, teraz to on uratował Twoją wiedźmińską dupę. Jenka, bez żadnych sprzeciwów, o dziwo, zgodziła się na owe miejsce od razu. A więc naszych bohaterów czekała spora droga do zamku Rozrok. Chociaż znając tylko Geralta, czekała taka podróż, bo Yennefer zapewne skorzystała z teleportu. Nasi bohaterowie z początku planowali ślub cichutki, malutki i Nieoficjalny. Nie zależało im na wielkiej imprezie. Aby wszyscy na całym świecie im zazdrościli. Ślub miała zorganizować na ich życzenie kapłanka Neneke, która była dla Wiedźmina jak matka. No w końcu Neneke zrobiła dla Wiedźmina więcej niż matka. Moja matka nie zrobiła dla mnie nic. Kapłanka była załamana rozrogiem. Zamek był ruiną. Kuchnia zrujnowana. Sala balowa nadawała się wyłącznie na stajnie. A w kaplicy nie było żadnych posągów, bo tutejszy władca nie wierzy w żadną religię. A dla kapłanki to był cios poniżej pasa. Jen i Geralt razem ułożyli listę gości, która nie była zbyt długa. Zapraszaniem miał zająć się Jaskier. Jednak ten Debil listę zgubił i to zanim zdążył ją jeszcze przeczytać. Kurwa. Jaskier nie mógł się do tego przyznać. Przecież jego przyjaciele zabiliby go na miejscu. Więc co postanowił zrobić? Zaczął zapraszać kogo tylko się dało. I w ten sposób pojawił się Eskel, Lambert, Myszowór. Myszowór wziął nawet jakąś blondynę ze sobą. Freja się nazywała. Jarpen Zigrin, Cheridan, Dainty Bibelwert, Dudu, Freik Senet z żoną i dziećmi. Mieli aż pięć córek. Jare, Vernon Roche, Jorvet, Regis, Adarioba, Bach, Talar, Shani, Leto. Na chwilę obecną nie jest źle, prawda? No to teraz będzie źle. Z jakiegoś powodu nasz ukochany Bart zaprosił Caldemaina z córką, wójta Blawiken, który wypieprzył Wiedźmina z miasteczka po masakrze, jaką tam Zrobił i nakazał mu, aby nigdy już nie wracał. No i cóż, Geralt nie wrócił. A po wszystkim Kaldeman pewnie stwierdził, że. A, przyjmie zaproszenie, bo przynajmniej się na wpięcie, a za darmo. A to co najgorsze, Jaskier zaprosił księcia Aglowala z żoną, z ręką Shinas. Wiedźmin szczerze i od serca nienawidzi księcia Aglowala. Dawniej książę chciał wymusić na Geralcie, aby zabijał na zlecenie dla niego Wodianoi. Wręcz chciał toczyć wojnę z podwodną rasą, a nasz bohater stanowczo się sprzeciwił. Wyglądało to mniej więcej tak. cały mnie w dupę. A teraz Aglowal przy sobie na wesele Geralta. Może dalej chce namawiać wiedźmaka na zabijanie rybo ludzi. Na szczęście nie było aż tak źle. Przybył nawet Borch Trzykawki, który od kogoś dowiedział się, że nasi bohaterowie żenią się. Wszyscy chcieli mu wysłać zaproszenie, jednak niestety nikt nie wiedział, jak go znaleźć. A tutaj, proszę, niespodzianka, pojawił się sam z dupy. Jako finałowych gości Jaskier zaprosił jeszcze swoich znajomych, trubadurów, dziwki. Przecież żadne wesele nie może się obyć bez dziwek, prawda? Gnoma Perciwala Schudenbacha, którego Geralt doskonale znał z czasów, jak podróżował z kompanią Zolt Czarodzieja do Regaja, no i w końcu czarodziejkę Tris Marigold. Jęka, jak zobaczyła Tris, uruchomiła się jak starpawa w Biedronce. Kiedy okaże się, że wszystkie kasy są zamknięte i musi pójść do kasy samoobsługowej. Zdenerwowana jest, no pier Ucie, ją zaraz coś. Ona sobie nie życzy Tris na swoim własnym ślubie. Gerald ją uspokaja, że on nie zapraszał rudej. Pewnie to zrobił ten debil Jaskier. Nie życzę sobie Tris na moim ślubie. Dlaczego? Przecież to twoja przyjaciółka. Nie mnie idiotki wieźminie. Wszyscy wiedzą, że z nią spałeś. Nieprawda. Prawda. Prawda. Nieprawda. Prawda! No dobrze. Prawda. I co z tego? Nic, ale chciałam, żebyś się przyznał. Nigdy nie próbuj kłamać przede mną, Geralt. Nigdy. Hmm. Geralt podczas tej rozmowy jest przeszczęśliwy, że mutacja naczyń krwionośnych uniemożliwiała mu rumienienie się. Chłop normalnie zarumieniłby się na wieść o trisce, a tak nic nie widać dzięki wydźwiękim mutacjom. Nastąpił wieczór. Białowosy Wiedźmin i kruczoczarna czarodziejka udali się do swojej sypialni na zamku. Jutro ma odbyć się ich uroczystość, a przed uroczystością zaczęli poszukiwać. Siebie na nowo. Chcieli zatracić się na malutką, krótką chwilę. Dosłownie krótką. Wiedźmin chciał rozbierać swoją przyszłą żonę powoli, ale ona uwielbiała rozbierać się szybko, z rozmachem. No, dosłownie jej szybkie rozbieranie oznaczało. Hey, chwyć hey, ci... w dupie. Cóż, Wiedźminie, będziesz się musiał do tego przyzwyczaić. To było tak szybkie, że nie wiadomo gdzie wylądowała pończocha Jennefer. Nastąpił ranek. Najważniejszy dzień ich życia. Geralt wstał i zaczął cieszyć się pogodą. Czarodziejka przez ten czas szukała Swojej koszuli nocnej. Wiedźmin wiedział, że ta p... ją wczoraj w nocy za węzłowiem łóżka. Jednak nie odezwał się. Nie chciał jej denerwować. Ona nienawidziła takich uwag. Zdał sobie wtedy nasz bohater sprawę, że będzie musiał się do wielu rzeczy jeszcze przyzwyczaić podczas wspólnego życia z Jenefer. W korwobianko już się do wielu przyzwyczaił, ale ma wrażenie, że jeszcze więcej rzeczy musi ogarnąć. Najbardziej denerwowało go, że Jenefer szybko się rozbiera. Otworzył okno i wyjrzał. Cieszył się widokiem, który widział z jeziora gładkiego jak tafla zwierciadła wstawał opar, liść nad różnych bżus i olch. Połyskiwały od rosy. Przez ten czas Yennefer podchodzi do Geralta, obejmuje go i gryzie w ramię. Ciri przez ten czas galopowała sobie na zewnątrz, na swoje klaczy, kelpi. Wiedźmin odwrócił się w kierunku jęki, zobaczył jej fiołkowe oczy i od razu zaczął zsuwać z niej koszulę, aby ponownie pokazać trzeci widziński miecz. Zaczęli się nawzajem poszukiwać. I poszukiwali się długo i bardzo cierpliwie. A pewność, że przecież się odnajdą, napełniała ich radością i szczęściem. I radość i szczęście były we wszystkim, co robili. To był Sapkowski moment. On tak pięknie. Opisuje co robili nasi bohaterowie Albo po prostu podniecony to pisał Po wszystkim przyszła żona naszego bohatera Opowiada, że to ona i reszta zaproszonych czarodziejów Zrobili za pomocą magii pogodę na dziś Bo to przecież najważniejszy dzień w życiu Geralta A gdy Yen to mówiła Wiedźmin nie mógł przestać patrzeć na jej falujące cyce Do ślubu było trochę czasu A więc Geralt udał się do swojego najlepszego przyjaciela Pogadać chwilę przed ceremonią Chłopaki usiedli sobie na kamiennej ławeczce I wzięli porządny oddech Okazuje się, że gdy Geralt się Kur... kur... kurczył <laughs> Kurwim. Reszta gości urządziła sobie wieczorem przed ślubną imprezkę. Na której, oczywiście, był i Jaskier. I to taką imprezkę, że to szok. Dudu był w kucie, że jako Doppler musi podszywać się pod niziołka A reszta gości weselnych ma swoje oryginalne ciała. Stwierdził, Uż, kurwa dosyć tego. I przybrał swoją oryginalną postać. Jeden gość zareagował tak. <laughs> drugi z. Jestem w do... ogóle. A trzeci. Kim ty w ogóle kurwa jesteś? Bajacu. Na co Dudu odpowiedział Jestem innym. No bo w swojej oryginalnej postaci wygląda jak gówno Sytuację próbował ratować Borch, który wyjaśnił, że nie wypada pokazywać swoją parszywą mordę Kiedy można zmienić się w co się chce Dudu jak to usłyszał zarzucił mu rasizm, szowinizm i brak elementarnego pojęcia o przedmiocie dyskusji No w skrócie kazał Borchowi Po prostu wypierdalaj stąd W Borch przybrał postać smoka Jeżeli zastanawiasz się dlaczego Borch wcześniej nie był smokiem To dlatego, że Gdy patrzę w swój spedalony chłop, Skiri. Mam ochotę wsiąść na traktor, rozpędzić się ile fabryka dała w opór. Tak naprawdę to Dudu ma ten spe... popski ryj. No sam... K... a Spójrz. Borch przy zmianie w smoka zniszczył trochę mebli. Wszyscy wpadli w panikę, jak zobaczyli ten... Pe... Ryj. Po tym ludzie i nie ludzie nawzajem wytykali sobie przykłady braku tolerancji i rasowe uprzedzenia. Nagle jedna z dziwek zaproszonych przez Jaskra, która... Nie wyglądała na dziwkę. Stwierdziła, że ta sprzeczka jest głupia, bezprzemiotowa i nie dotyczy prawdziwych zawodowców. Mówi o sobie, bo robi gałę w ten sposób. Tacy prawdziwi zawodowcy jak ona nie wiedzą co to uprzedzenia. Ona ma to w dupie. Chce, aby inni mieli to też w dupie i aby inni robili gałę jak ona. Dlatego jest gotowa natychmiast to wszystkim udowodnić za stosowną opłatą. Wyrucha nawet smoka w naturalnej postaci. Od lat o tym marzyłem. Jak usłyszały to inne kobiety, one stwierdziły, że mogą zrobić to samo i to za darmo. Jaskier w tym momencie pomyślał Wiedziałem, że to, to dobry pomysł. By zaprosić dziwki. A jeszcze mało tego, Dudu ze swoim spe... Chłopskim ryjem wyruchał albo Tris albo Eskela, bo widziano jak es Eskel i Tris idą sobie w ustronne miejsce. A chwilę potem Dudu wychodził z tego miejsca z uśmiechem. Zaruchałem. Obstawiam, że zmienił się w Tris, a Eskel ma teraz pociąg do Dopplerów. A w tym czasie Borch Trzykawki znalazł w swojej kieszeni dwa złote. Dziwka powiedziała: Daj no jeszcze kurwa dwa złote. A potem przebolcował ją w formie smoka. Pewnie proporcja postaci wyglądała w ten sposób: Za północ! Za Temerię! Gerard, jak to słyszy, jest świadomy, że przegapił imprezę swojego życia. I żałuje jak cholera, że nie mógł tego doświadczyć. Żałuje, ale wiesz. Nie mogłem, bo jedny no, Sam rozumiesz. Pewnie, że rozumiem, dlatego się nie żenie. Po tej świetnej opowieści Biały Wilk chciał porozmawiać ze swoją córką i przytulić ją. Przypomniał sobie czasy, jak musiał odbić ją z rąk Wilkę i pewnie czasy, jak ratował ją przed dzikim gonem. Ach, dobrze, że to się już skończyło i jest bezpieczna. Cirilla jest szczęśliwa, że Geralt i Jen biorą ślub, ale ona ma swoją własną ścieżkę, swoją własną drogę. Dlatego po uroczystości wyjeżdża dalej w szlak, z którego na chwilę wróciła. Już ten za widokiem gwiazd nad traktem. Chce ponownie gwizdać wśród nocy baladę Jaskra. Pragnie walki, tańca mieczem, ryzyka, rozkoszy, jaką daje zwycięstwo. Chce znowu poczuć samotność. Życie Wiedźminki to jest to, czego potrzebuje. Geralt oczywiście rozumie to. Sam jej tego wszystkiego przecież nauczył. A jednak martwi się, że więcej jej może już nie zobaczyć. Przecież bycie Wiedźminem wiąże się ze śmiercią z dnia na dzień. Szarowosa Wiedźminka jednak uspokaja naszego bohatera, że jeszcze ją zobaczy i nie ma o co się martwić. Przychodzi Jas Jaskier z kuflami piwa, Wiedźmin nie jest pewny, czy chce pić, bo Jen zapowiedziała, że jeżeli będzie od niego piwem zalatywać, to nie poru, na co jaskier mówi, aby pantoflarz zaczął pić. Zadziałało. Siedzieli w milczeniu, popijając. Piwko. A potem nastąpił już czas ceremonii ślubnej. Kapłanki Melitele uszyły specjalnie dla jen suknię ślubną, ale zaczęły płakać, jak jen nie chciała jej założyć. Jenefer kleła, rzucała sprzętami i zaklęciami, powtarzając, że w białym wygląda jak jakaś pieprzona dziewica. Zdenerwowana nenneke też zaczęła wrzeszczeć, zarzucając czarodziejce, że zachowuje się gorzej niż trzy pieprzone dziewice naraz. Pan Gerwand był oczarowany, jak jen wygląda w sukni ślubnej, a sam Wiedźmin miał na sobie szamerową srebrny kaftan i czarny kołnierz. Księdzem miał być Herwig, były król zamku, jednak akurat chłop był na rybach, gdy miała zaczynać się ceremonia. Jenka myślała, że ją szlak jasny trafi. Już mieli kogoś po niego wysłać. Niespodziewanie okazało się, że zaatakował go straszliwy potwór, który wywalił łódkę, na której rybki łowił. Potworem była żrytwa. Drapieżny, wodny skurczybyk z chwytnymi, silnymi szczypcami. Ta cholera ma twardy pancerz. Podobno bije się z nią właśnie Ciri. Rzeźnik z blawikiem zaczął się martwić. Nakazał Skelowi, aby dał mu jego miecz. Już miał biec ratować Cyrille, a to sobie wraca z Herwigiem, pokonała żrytwę. Dała radę. Jednak podczas walki zdobyła nową bliznę. Prosto w buzie. Yennefer w ostatniej chwili jak Ciri mdlała, złapała ją i zaczęła za pomocą magii usuwać swoje córeczce bliznę. Udało się, z Ciri było już lepiej. Ale potem Jęka zemdlała z wyczerpania. Wiedźmin zdążył złapać swoją przyszłą żoneczkę, zanim upadłaby na podłogę. Co ciekawe, na samej uroczystości pojawił się Galahad. rycerz, którego Ciri poznała po tym, jak zostawiła Geraldi. I jen na wyspie Jabłoni. Galahad pojawił się, gdy szarowłosa Wiedźminka walczyła z Żyrytwą i ruszył jej na ratunek. A teraz zaczął się do niej mizdrzyć. Po chwili czarodziejka z Wengerbergu odzyskała przytomność. Czas ruszać do kaplicy. Geralt zaczął się martwić o przyszłą żonę. Wiem, może przełożymy. Zostanę twoją żoną, choćby mnie mieli diabli porwać. I zostanę nią Teraz. Wiedźmije, tu już lepiej nic nie mów, tylko zapieprzaj do tej kaplicy. Ślub. Nareszcie się udał. Ogłaszam was z mężem i żoną. Kocham cię, Jan. A ja ciebie. Herwig poprowadził ceremonię. Nenekę i Wesemir, co prawda duchowo, ale jednak był tam. Odegrali razem rolę rodziców narzeczonych. Tris i Eskel robili za drużbów. Koledzy Jaskra zaczęli grać piosenki. Jaskier wygłosił mowę, a nawet życzył Geraltowi i Jen udanej nocy poślubnej. A potem nastąpił czas na ucztę. Na weselicho. Większość całe szczęście zachowywała się dobrze, bo wybawili się poprzedniej nocy. Neneke jest dumna z Geralta i Jen, ale uważasz za długo im to zajęło. I ma nadzieję, że Ciri nie będzie tak zwlekała z ustatkowaniem się. Jen i Ciri chcą porozmawiać sam na sam. Więc Jennefer daje swojemu mężowi pozwolenie na wypicie jednego kieliszka i niech idzie porozmawiać z gośćmi, aby mogła w cztery oczy pogadać z córką. Jego reakcja to kurwa. Około północy każdy wystarczał sobie. Nasi bohaterowie patrzyli sobie nawzajem w oczy, zatracając się w sobie. Nagle wpadł rozbójnik wizing którego Geralt i Jenka kojarzyli z dawnych lat. Nie wiadomo jak się spotkali, co z nim robili, ale wiadomo, że mieli dobrą relację z nim. Jednak nie wpadli na to, aby go zaprosić. Zaprosił go oczywiście ten debil, najlepszy przyjaciel Geralta Jaskier. Wising był w areszcie. Wyszedł za kaucją w ostatniej chwili i dostał zaproszenie od Jaskierosa. Popędził na ślub, a w drodze złapał jakiegoś diabła w podarunku. Tutaj gdzieś w okolicy. Aby nasi bohaterowie wypchali go sobie i powiesili w sieni, no bo jak to bez prezentu przychodzić na ślub i wesele. Nasza par się zastanawiała, co to za diabeł w podarunku. Na co Wisnik mówi, że diabeł gada, że nazywa się Percival Schuttenbach. Wiedźmin dostał do wypchania nad kominkiem jednego ze swoich znajomych. Ach, idealny prezent. Po tym nastała noc poślubna, która musiała być wybitna i udana, przecież Jaskier im tego życzył. A potem Geralt i Ian wrócili do swojej winicy Korwobianko, gdzie żyli długo i szczęśliwie. Ale czy w samotności? Cóż, powiedzmy, że po jakimś czasie to miejsce stało się drugim Kermorem. Wiesz, że nie jest mi łatwo usiedzieć w jednym miejscu, ale. Ach. Regis mówi, że się starzeje. Często do nas wpada i przywozi dla Triss zioła, których zupełnie nie znam. Zamykają się z Jennifer w laboratorium na całe dnie i ważą te swoje eliksiry. Spróbuję wtedy przeszkodzić. Nie żebym narzekał. To czas, żeby pomagać chłopakom ze zleceniami, chociaż. Mam wrażenie, jakby specjalnie brali te w mojej okolicy. Lambert już tu praktycznie mieszka. Chyba nie chce wracać do Kermoren. Jak mówiłem, nie jest mi łatwo usiedzieć, ale... Dobrze mi tu, wiesz. Pijemy sobie wino. Gramy w gwinta. Czasami w nocy podkradamy winogrona z winnic Anny Henrietty. Wesemir z pewnością by się przyłączył. Nastąpił rok 1373, minęło 78 lat. Większość znajomych wiedźmina pewnie już nie żyła. Sam wiedźmin może i żył, a może i nie żył. W tym roku miał 162 lata i zajął się ostatnim zadaniem, które miał do wykonania. W 1245 roku odwiedził zamek Risberg. Gdzie dowiedział się o istnieniu idrów Stworzeń, które zostały wyprodukowane Tylko do jednego, aby zmniejszyć na świecie Ludzką populację Za tym dziadostwem stał Idaran z Uliwo Którego sensem życia było Tworzenie mutantów Specjalnie stworzył te idry, bo tylko to się liczyło W jego życiu, to nadawało mu sens Był szaleńcem i sam Był zmutowanym człowiekiem A czarodzieje w Risbergu uważali go za geniusza mutacji Więc cenili sobie jednocześnie jego pracę Idry Wiedźmi, gdy się o tym dowiedział wyśmiał wszystkich czarodziejów na zamku i wiedział, że jedyne, co trzeba zrobić z idrami, to pozbyć się wszystkich, aby nikt nie ucierpiał przez to dziadostwo, które nawet nie powinno istnieć. Widocznie po wielu latach swojego życia przypomniał sobie o tych potworach i postanowił wytępić wszystkie idry, które powstały. W jakiś sposób dowiedział się, gdzie są, ile ich było, i właśnie ostatniego zabił, gdy miał 162 lata w sujczym lesie. Ostatni idr był cwany. Nie atakował grupek ludzi, które ostatnio tedy przechodzili. Szumno i w zbrojach. Czekał na pojedynczą ofiarę. Wiedział, że wtedy dorwie tą ofiarę i nikt go nie zabije, więc potwór czekał i czekał, Aż trafił na Nimłę, dziewczynkę, która akurat wybiera się do Aretuzy, aby szkolić się na czarodziejkę. Ruszył na nią i w momencie, gdy Nimłę miała się już żegnać ze swoim życiem, zjawił się wiedźmin. Zaczął tańczyć ze swoją Klingą na oczach skamieniałej ze strachu Nimłę. W powietrze wyleciała napiep jedna. Potem druga, potem trzecia odrąbana łapa idra. Potwór zaczął uciekać. Nie uciekł. Człowiek z mieczem dopadł go. Przydeptał z rozmachem. Przygwoździł do ziemi sztychami obok na naraz. Stwór długo młócił ziemię od nóżami. Wreszcie znieruchomiał. Białowosy wieźmin dziękuję nimłe, ponieważ od kilku dni czekał na taką przynętę jak ona. Aby mógł zabić, ostatniego Idra i spełnić swoją ostatnią misję do końca. Nimue okazuje się, że zna Geralta z legend. Przez to ile Wiedźmin zrobił na świecie, ile dokonał, narodziły się legendy. A malutka Nimue słuchała ich od wędrownego bajarza z cholernym zaciekawieniem. Niestety czas sprawił, że ludzie zapomnieli, iż to co robił Geralt z Rivi to były fakty. I te fakty stały się potem legendami. Dziewczynka nie może uwierzyć, że spotkała Geralta. Przecież to niemożliwe po tylu latach. No właśnie. Czy to prawdziwy Geralt? Białowłosy Wiedźmin mówi, że Geralt oddał. Dawna już nie żyje, ale gdyby żył, cieszyłby się, że ludzie go pamiętają, że pamiętają, kim był, co robił, byłby tego rad. A teraz postanawia wyprowadzić nimłę z lasu. Przecież to cholernie niebezpieczne miejsce. Już wystarczy, że była przynętą na idra. Dziewczynka próbowała wyciągnąć z wiedźmina, w jaki sposób żyje, jednak ten nie udzielił jej odpowiedzi na to pytanie. Odprowadził ją, a potem uśpił znakiem som. Gdy nimła się obudziła, Geralta już nie było. Usłyszała tylko przed zaśnięciem słowa: Iluzja, wszystko jest. Iluzio. A więc czy to był prawdziwy Geralt, czy jednak to była tylko Aguara, lisica, która w ten sam sposób bardzo dawno temu, dokładnie to właśnie w 1245 roku, potraktowała iluzją Geralta. Przybrała dla niego wtedy postać Jennefer. A może to było dziecko Aguary? A jeżeli to była lisica lub jej dziecko, to dlaczego przybrała za pomocą iluzji postać białego wilka dla nimue? Cóż, nie wiadomo. Gerald Zriwi, białowosy Wiedźmin, niechciany benkard czarodziejki Wisenny, który, przez to, że własna matka oddała go do Wiedźmickiego siedliszcza Kermoren, został Wiedźminem. Bo tak chciało przeznaczenie, w które na początku nie wierzył. Na Wiedźmina szkolił go Wesemir do 18 roku życia. Potem wyruszył na swój szlak. Pełen wiary, zapału, motywacji. Miał wiarę, że jest potrzebny i pożyteczny na tym świecie. Przecież w Kermoren mówili mu, że świat jest pełen potworów, przed którymi on ma chronić ludzi. Chciał być rycerzem, który, jak będzie ratował ludzi, oni będą. Płakać z wdzięcznością i będą całować go po rękach, swojego zbawcę. A co z tego wyszło? Dopiero gdy opuścił Wiedźmińskie Siedliszcze, zobaczył prawdę. Ludzie nie wielbią Wiedźminów, ba, w większości ich nienawidzą, plują na ich widok i tylko gdy są potrzebni, chcą z nimi rozmawiać. Wiedźmiskiego życia na szlaku nauczył go Preston Horde. Można powiedzieć, że Wesemir nauczył Geralta w teorii, czym jest bycie Wiedźminem, a Preston pokazał w praktyce, na czym tak naprawdę polega Wiedźmistwo. wilk, próbował być rycerzem, ratować ludzi, oczekiwać pokłonów, aż sparzył się, Kilka razy w swoim życiu, i próbował już nie mieszać się w sytuację ratowania ludzi, bo to nic nie dawało. Przez takie akcje on wpakował się w kłopoty, albo ludzie i tak nie byli wdzięczni za okazaną pomoc. Widzieli w nim tylko zabójcę. Dlatego Geralt próbował być obojętny w różnych sytuacjach, ale nie wychodziło mu to. Zostało w nim coś z rycerza. Rycerza, na którego szkolił się w Kenmoren. Przynajmniej on zawsze tak myślał, że ma być rycerzem dla ludzi. Zawsze cenił w sobie honor. Próbował być dobrym człowiekiem, mimo że zdarzało mu się robić niegodziwe czyny. Nawet zabijać ludzi. Nienawidził skórniczy, którzy mordowali. Takich ludzi nie chciał ratować. A nawet zdarzało mu się kogoś takiego zabijać. Postanowił sobie, że nigdy nie będzie płatnym mordercą dla kogoś. Nikt go nie wynajmie, aby zabić człowieka. Jednak jeżeli on stwierdzi, że czyjaś śmierć jest potrzebna, zrobi to. Co, co ty robisz? Zabijam potwory. Główny bohater próbował być dobry. Jednak nie zawsze mu to wychodziło. On nie był typowym bohaterem, który zawsze ratuje świat przed gwiazdką, a wszyscy go uwielbiają, że dzięki niego żyją. Nie. On. Był profesjonalistą, który stara się żyć według własnego kodeksu, kodeksu, który stworzył sam, gdy zobaczył, jaki ten świat jest zimny i źle nastawiony do jego samego. To ukształtowało go jako Wiedźmina, ukształtowało go jako postać, którą znamy. Stał się dość pesymistyczny, obojętny do świata, wiedział, że nie ma celu ładować się w jakieś wojny czy spiski polityczne. Skoro świat ma go w dupie, to i on ma ten świat w dupie. Jego zaczęły obchodzić. Jego sprawy, sprawy, dzięki którym miał przeżyć zabijanie potworów. Stał się Wiedźminem, bo tak chciało przeznaczenie. Nie miał wyboru, kim być w życiu. To przeznaczenie podjęło wybór za niego. Czemu z tym źle? Nie. Pogodził się ze swoim losem. Zaakceptował fakt, że jest mutantem, który zabija potwory za pieniądze. Jednak nigdy nie dał sobie wmówić, że jest wypranym mutantem z uczuć. Ludzie tak myśleli. Zakładali, że rzeźnik z Blaviken nic nie czuje przez Wiedźmińskie mutacje. Że jest tylko maszyną do zabijania. Ale to nieprawda. Miał w sobie więcej uczuć niż nie jeden skutek w tym świecie. Zaczęły spływać po nim Wszystkie wyzwiska. To, że ludzie go nienawidzą, bo miał w dupie zdanie innych. Wiesz, co było dla niego najważniejsze? On sam. Jego kodeks zasad, który sam stworzył. Może i ludzie mówili, że jest mutantem bez uczuć, ale on wiedział, że to nieprawda. On wiedział kim jest. Czasami w to wątpił. Często zdarzało mu się uwalać nad sobą, ale zawsze szedł przez swoje życie. Wiedział, że jest sens zabijać monstra, nie tylko prawdziwe potwory, ale i potwory zrodzone z ludzi. Po to był na tym kontynencie, po to żył, po to był sens jego życia. Najważniejsze, że on o tym wiedział, a to, co inni myśleli, spływało po nim jak deszcz. Po jego skórze. Postanowił sobie, że nie będzie zabijał rozumnych istot. Istot, które nie są groźne, bo kto wie, może widział w nich siebie, sam był istotą rozumną. Ale inni ludzie widzieli w nim potwora, bo w teorii był mutantem. Geralt żył tak przez większość życia, samotnie, w smutku, żalu dosłownie miał wczoraj na wszystko, na ten świat starał się wmawiać sobie, że ratuje kogoś ostatni raz, aby nie mieszać się w podobne sprawy. Jednak właśnie część jego nie mogła pozwolić mu, aby miał wywalone w ratowanie ludzi, bo wtedy stałby się naprawdę demutantem i dlatego pomimo iż wiedział, że wpakowuje się w kłopoty szedł z Klingą ratować człowieka przed jakimś potworem. Tak wyglądało jego życie, aż poznał swojego najlepszego przyjaciela Jaskra, z którym w końcu mógł pogadać jak normalny człowiek. Później poznał Jennefer, gdzie stwierdził, że zażyczy sobie, aby byli razem. W końcu zakochał się po wielu latach swojego życia. Widział większy cel tego życia niż zabijanie potworów. Miłość. Pewnego dnia zażyczył sobie prawa niespodzianki i przeznaczenie chciało, aby Wiedźmin uwierzył w nie. Z początku nie chciał w nie wierzyć. Wcześniejsze życie pokazywało mu, że nie ma przeznaczenia. Jest tylko brutalny świat. Aż nagle uwierzył w nie. Przeznaczenie udowodniło, że istnieje i stało się coś, czego się nie spodziewał nigdy. Pokochał Ciri, małą obcą dziewczynkę. Pokochał jak własną córkę. Odnalazł siebie na nowo. Zapragnął stać się rodzicem, założyć rodzinę z Yennefer. Musiał przejść przez wiele gówna w życiu. Aby od samotnika stać się kochanym mężem i ojcem. Mutant, który w teorii nie może mieć dzieci. A tutaj proszę, Geralt w końcu ma Ciri i Yennefer. Ma rodzinę, którą każdy mógłby zazdrościć. Dokonał czegoś, co na papierze wydawało się niemożliwe. Z spędza najlepszy czas swojego życia w Korwobianko. A cili jego córka... Została wiedźminką. Kontynuuje fach swojego ojca i jest szczęśliwa. Geralt z Rivi zobaczył, że ten świat nie jest taki gówniany, jak myślał od początku. Zobaczył to w momencie, gdy doszło do niego, że ma rodzinę. Rodzinę, która stała się jego celem życia. Pokonał najpotężniejszego czarodzieja, Wigeforca, Forza. dolił cały orszak dzikiego gonu. Wszystko po to, aby jego rodzina była bezpieczna. Wie, że dla niej zrobiłby wszystko. I wie, że to jest prawdziwy sens jego życia. Sens, którego z początku nie rozumiał, ale cóż, w końcu zrozumiał. Geralt jest. Really. żyj długo i szczęśliwie. Bo wielu z nas się identyfikuje z Tobą. Pluje na ten świat, jesteśmy wiedźminami, walczymy z naszymi potworami. Staramy się być profesjonalistami w naszych życiach. Profesjonalistami, którzy oczekują czegoś niesamowitego od życia, a dostają jedno wielkie, śmierdzące gówno i to się ciągnie przez wiele lat. Świat staje się coraz bardziej obojętny, aż nagle cel znajduje się sam, tak jakby przeznaczenie tego chciało, abyśmy w końcu odnaleźli siebie i chcieli żyć pełnią życia. Geralt dał lekcję, aby nigdy nie przestawać o to walczyć, czego się pragnie. Czasami się zwątpi, czasami ma się doła, czasami chce się rzucić to wszystko w cholerę, ale trzeba zawsze iść po swoje. Tym bardziej, kiedy widzisz to, po co chcesz iść w swoim życiu. Zapamiętaj to właśnie z tej historii Geralta z Rivi. Bo kto wie, może właśnie jesteś takim Geraltem. Tu się rozstaniemy. Przed tobą droga ku twemu przeznaczeniu. Przede mną całkiem inny szlak. Opowieść trwa... Historia nie kończy się nigdy. Tutaj kończy się nasza historia Geralta z Rivi. Na dzień dzisiejszy to już wszystko. Zobaczymy w jaki sposób będzie kontynuowana historia Wiedźmię 4. W komiksach, czy nawet może następnej książce wiedźmińskiej, jeżeli Sapkowski faktycznie napisze takową. Chciałem przedstawić całą historię i cieszy mnie, że w końcu to zrobiłem. Zajęło mi to praktycznie pół roku. Mam nadzieję, że podobało się. Jednak to jeszcze nie koniec. Będzie jeszcze jeden materiał łączący wszystkie filmy z historii Geralta, które wydałem, plus znajdą się w nim rzeczy, których zabrakło. Bo cóż oryginalnie od samego początku planowałem Jeden film o historii Geralta, taki mniej więcej godzinny, a wyszła z tego cała seria. Ten jeden pełny film łączący wszystko w końcu za jakiś czas pokaże się na kanale. Przepraszam, że inne serie zostały zaniedbane na kanale. Chciałem praktycznie bez żadnych przerw doprowadzić tą serię jak najszybciej do końca. Średnio mi to wyszło. Wielkie podziękowania dla każdego, kto słuchał na streamach, jak opowiadam o tej historii Geralta, jak porąbany. Wielkie podziękowania dla temerczyka Normana Sadora. Temerczyk Norman Sador, to dzięki jego komentarzowi w ogóle przyszło mi do głowy, że mógłbym przedstawić drogę Geralta z Rivi. Wielkie podziękowania dla doktora Artoriasa Kowennego, który kiedyś mi napisał na streamie, abym zrobił pełną chronologię świata Wiedźmina Właśnie z tego pomysłu w ogóle wpadłem na pomysł, aby zrobić chronologię Geralta z Rivi. Dziękuję doktorze Artoriasie Korzenny Dziękuję normalnie Wielkie podziękowanie dla Lovedesa. za powiedzenie mi, że istnieje film Bloodborne w skrócie Streszczenie fabuły gry od kanału bez schematu. Tak naprawdę dzięki temu materiałowi Filipa w ogóle wpadłem na pomysł, aby podzielić. Film na rozdziały. I jak widzicie, wyszło tak, że wyszły z tego osobne filmy. Jednak jak mówiłem, mam zamiar połączyć te wszystkie rozdziały w jeden główny film. Więc siłą rzeczy, gdyby nie materiał Filipa z kanału bez schematu, też ta historia Geralta albo by nie powstała, albo wyglądałaby inaczej. Film Bladborda mnie bardzo zainspirował. Dzięki Love Death za podrzucenie tego. I dziękuję bardzo Filipowi za zrobienie tego materiału, który jest cholernie świetny i bardzo polecam go obejrzeć. Wielkie podziękowania dla mojej narzeczonej, która każdego dnia praktycznie słuchała mnie jak popierdolonego. Jak gadam o historii Geralta I jak opowiadam o różnych rzeczach, o których się dowiedziałem O różnych ciekawostkach I jakimś cudem nie miała tego dosyć, że ja cały czas nawijam o tym samym Dziękuję kochanie, że jesteś Tym razem już nie muszę mówić W następnym odcinku Teraz mogę powiedzieć tyle Dziękuję, dziękuję z całego serca Za śledzenie tych filmów i za całe wsparcie Jesteś zajebisty Tak ty, ty który to oglądasz, która to ogląda Jesteś zajebisty, jesteś zajebista I nigdy o tym nie zapominaj Dziękuję ci, bardzo Tyle ode mnie Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Życzę Ci miłego dnia. No i cóż, do następnego.